Gdy grozi bieda lub za często cię odwiedza pech, nie łam się, kolego, i weź głęboki wdech. Hej, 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 zaraz będzie lżej. Braci koala para, o pomoc się postara. Braci koala para, co nigdy nie nawala. Gdy ci nie sprzyja los i wszystko plącze raz po raz, nie martw się, bo bracia dla ciebie zawsze znajdą czas. Hej, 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 w każdej chwili złej.
To bracia Koala.
Franiu, Beniu, musicie mi pomóc.
Jasne, po to tu jesteśmy.
Braci koala para, co nigdy nie nawala. Braci koala para, o pomoc się postara w każdej chwili złej.
Bracia Koala. Franio i Benio patrolują teren. Sprawdzają, czy nikt nie potrzebuje pomocy. Jak myślicie, komu dzisiaj pomogą? Czy to będzie Jaś? Albo Mysia? Ho, ho, a może Grześ? A może pomogą komuś w mieście? Czy to będzie Szymek? Albo Zosia? Albo Ala? A może pomogą komuś nad stawem? Myślicie, że to będzie Arek? Lub Patty? A może nawet Lora? Komu bracia Koala pomogą dzisiaj? To Mysia! Ha, ha! Bracia Koala pomogą dziś Mysi. Mysia, latająca pielęgniarka. Gdybyście pewnego dnia przechodzili obok farmy braci Koala, moglibyście się zastanawiać, co się stało Beniowi.
Hej, Franiu, możesz mi pomóc?
A to Mysia ćwiczyła swoje umiejętności pielęgniarskie na Franiu i Beniu.
Czy ktoś widział Jasia?
Jest e, w przyczepie, Mysiu.
I co, lepiej się czujesz?
Pewnie. Zresztą nic mi nie było, Mysiu.
Wiem, ale jeśli chcę być pielęgniarką, muszę ćwiczyć. Jasiu! Jasiu, otwórz drzwi.
Możesz przyjść później? Liczę kamienie z mojej kolekcji.
Jasiu, muszę sprawdzić twoje bandaże. Proszę. No więc, jak się czuje mój pacjent?
Czuję, że nie mam już ochoty bawić się w pacjenta i pielęgniarkę.
Oczywiście, że masz. Jesteś moim ulubionym pacjentem.
Wybacz, Mysiu.
O, Widzieliście? Jaś nie chce już być moim pacjentem.
Ćwiczyłaś na nim cały tydzień, Mysiu.
Skoro nie mogę znaleźć pacjenta tutaj, muszę poszukać gdzie indziej. Przecież gdzieś musi być ktoś, na kim mogłabym poćwiczyć.
Powodzenia, Mysiu.
Przenieś tę roślinę w cień, Beniu. Słońce za mocno piecze.
Tak, yy... dziękuję, Mysiu. Hmm. Hmm.
Pielęgniarka Mysia wyruszyła do miasta w poszukiwaniu kogoś, na kim mogłaby poćwiczyć. Żółw Grześ był na nogach cały poranek, dlatego robił sobie przerwę na herbatkę koło jedenastej każdego dnia.
Cześć, Grzesiu!
O, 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 o. Dzień dobry, Mysiu. Jesteś dziś bardzo elegancka.
Hmm, a ty nieco zmęczony. Czy dobrze się czujesz?
O, ha, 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 czuję się świetnie. Zrobiłem sobie tylko krótką przerwę, zanim dokończę roznosić pocztę. O,
O, o, ojej!
o, coś się dzieje, Mysiu? Co słyszysz?
Okropny, burczący, bulgoczący odgłos.
Mm. Oho, to pewnie żołądek. Umieram z głodu.
O, jesteś pewien, że nic ci nie jest?
Duża kanapka rozwiąże problem, ale jeśli coś mi będzie, dowiesz się pierwsza.
O, musi być ktoś, kto potrzebuje pomocy pielęgniarki.
Mm.
Mysia postanowiła wpaść do Arka, żeby sprawdzić, czy nie potrzebuje jej pomocy.
Hop, hop, Arku!
Jestem tutaj, w ogrodzie!
Idę! Cześć, Arku.
Ach, Mysiu, muszę przyznać, że wyglądasz szałowo.
To mój strój służbowy. Jestem pielęgniarką i przyszłam sprawdzić, czy nic ci nie jest.
Ach, y, y, nie, jestem w absolutnie szczytowej formie.
Uważam, że powinniśmy jednak to sprawdzić.
O,
Możesz stanąć na jednej nodze?
pewnie.
Dotknij palcem nosa.
Ha, ha, ha. No i co? Co teraz?
Teraz yy, wstrzymaj oddech i podskakuj na jednej nodze.
A, a,
O, jesteś w doskonałej formie!
a, za to moje marchewki jej nie mają. Są maleńkie.
Urosną duże, jeśli zachowasz między nimi spory odstęp. Idę do miasta. Może tam znajdę kogoś, kto nie jest w tak świetnej formie jak ty.
Och, no tak. Do zobaczenia, Mysiu. A, muszę zachować odstęp. No tak. Mm, mm.
Mhm. Mysia na pewno dobrze się bawi w pielęgniarkę.
Tak, ciekawe, czy znalazła już właściwego pacjenta. O.
Jeśli nie, będzie bardzo rozczarowana.
O.
W mieście pielęgniarka Mysia znalazła kolejnego pacjenta.
Hmm.
O, jak ona wygląda?
Bardzo dobrze. Hmm. Jednak wydaje mi się, że powinnam sprawdzić twoje odruchy, czy są prawidłowe.
O, co to są odruchy?
To jest to, co robisz o wiele szybciej niż pomyślisz.
O!
Teraz już wiesz.
Ach, cóż, Zosiu, ty też jesteś zupełnie zdrowa. Hmm, nic nikomu nie dolega.
Mysia przekonała się, że jej przyjaciele byli zdrowi. A ona marzyła o znalezieniu odpowiedniego pacjenta.
Ciekawe, jak radzi sobie Mysia.
Zapytaj ją, właśnie nadchodzi.
Cześć, Mysiu, co u ciebie słychać?
O, niedobrze. Nie mogę znaleźć pacjenta.
Zwinęliśmy bandaże, możesz ich używać.
Jeśli chcesz, mogę znowu być twoim pacjentem.
Dziękuję, ale muszę się na chwilę położyć.
Mm, jest bardzo rozczarowana.
Gdybyśmy mogli jej jakoś pomóc.
Ech.
Biedna Mysia. Skoro nie było pacjentów, nie było dla niej pracy.
O,
Jej marzenie o zostaniu pielęgniarką legło w gruzach.
Alu, co się stało?
Nie wiedziałam, dokąd się udać. Moje drzewo kauczukowe całe zwiędło. Możecie mi jakoś pomóc?
Hmm, przykro mi, Alu, ale mało wiemy o roślinach.
O!
Ale znamy kogoś, kto dużo wie. Mysia!
A, doskonały pomysł, Beniu.
co się tam dzieje?
Ala potrzebuje twojej pomocy.
Źle się czuję?
Dobrze, ale jej drzewo kauczukowe całe zwiędło.
O,
Wiem, że to nie jest prawdziwy pacjent, ale tylko ty wiesz tyle o roślinach, że możesz pomóc.
racja! Będzie potrzebny kompost, odżywka i sznurek. To nagły przypadek.
Już przynoszę, Mysiu.
Gdzie jest nasz pacjent?
Zwolnij kliny, Beniu.
Kliny zwolnione, Franiu.
Otwórz bramę, Jasiu.
Już się robi, Franiu!
Mysiu, zapnij pasy.
Pasy zapięte!
Ech.
Mysia, latająca pielęgniarka roślin, miała w końcu swojego pierwszego pacjenta.
Ojej.
Jakieś wieści, Franiu?
Jeszcze nie. Mysia jest tam całe wieki.
Och, patrzcie!
Twoje drzewko kauczukowe już jest zdrowe.
Hurra!
Potrzebowało tylko dużo wody i trochę nawozu. Przede wszystkim zaś potrzebuje dużo świeżego powietrza.
Dziękuję, Mysiu.
Zanotowałam to wszystko, żebyś nie zapomniała.
Dobrze się spisałaś, Mysiu.
Czuję się jak prawdziwa pielęgniarka. Dzięki wam, kochani.
Jesteśmy tu, żeby pomagać.
Wszystko dobrze się skończyło. Mysia została pielęgniarką. I zdała sobie sprawę, że nie tylko przyjaciele potrzebują opieki. Czasami rośliny też.